Cześć ludzie! Hej, cześć, siemanko. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Sorry, że tak późno nagrywam, znaczy wieczorem, to idę do szkoły, ale dzisiaj mam urodziny, życzę mi sto lat, sto lat. Będę na YouTubie, no tak, tak, dorzucę to tam, kurczę, nie ma problemu. Wiem, wczoraj miała być ta seria. No ale jakoś mi się nie zachciało robić tego Minecrafta. Pomyślę w piątek, może w piątek się zaczną cuda ludzie. Bardzo was przepraszam, no wiem, że obiecałem. Czy obiecałem Minecrafta w poniedziałek? W niedzielę? Chyba w niedzielę. No tak, w niedzielę obiecałem. No, nie wiem, czy obiecałem. Ale bardzo was przepraszam, że nie mam. No ale życzę mi sto lat, sto lat. Dajcie komentarze, dajcie. No to już kończę, no wiecie, taki krótki filmik, no wiecie. No, bardzo mam mało baterii, no i nie chcę, żeby nic takiego, no to żegnam się z wami, pa pa!